Dzień dobry, jak tam Twoje maturalne przygotowania? Mam nadzieję, że nieźle, a pobudki z matmą, które ukazują się codziennie, chociaż troszkę Ci, mam nadzieję, w tym pomagają.
Będzie dobrze.
Przed nami kolejne dwa zadania. Jedno rozwiążemy sobie ze wczoraj, a kolejne będzie na dzień jutrzejszy. Oto one. Na dzisiaj przygotowałam dla Ciebie takie zadanie. Punkty A, B, C i D leżą na okręgu o środku O. Miary zaznaczonych kątów alfa i beta są odpowiednio równe? Żeby wyliczyć kąt alfa, warto zauważyć, że kąt alfa jest kątem środkowym opartym na łuku C D. Na takim samym łuku opiera się kąt C A D, który jest kątem wpisanym. I jeżeli znamy własność, że kąt środkowy oparty na takim samym łuku ma miarę dwa razy większą niż kąt wpisany, no to wyliczymy, że kąt alfa równa się dwa razy trzydzieści sześć stopni, a to będą siedemdziesiąt dwa stopnie. I właściwie to jest już koniec naszego zadania, bo jest tylko jedna taka odpowiedź, odpowiedź D, z odpowiedzią, że alfa równa się siedemdziesiąt dwa stopnie. No dobrze, ale jeżeli jednak musielibyśmy wyliczyć, jaką miarę ma kąt beta, to jak to możemy zrobić? Możemy na przykład wyliczyć, jaką miarę ma kąt A D C. Zauważając, że miara kątów w trójkącie A C D musi wynosić sto osiemdziesiąt stopni. Czyli miara tego kąta to będzie, napiszmy kąt A D C, miara kąta A D C równa się sto osiemdziesiąt stopni minus dwa razy trzydzieści sześć stopni, czyli minus siedemdziesiąt dwa stopnie, to będzie sto osiem stopni. Teraz możemy skorzystać z takiej własności, że jeżeli w okrąg da się wpisać czworokąt A B C D, to ten czworokąt ma taką własność, że suma miar kątów przeciwległych musi być równa sto osiemdziesiąt stopni. Więc mamy takie równanie, że kąt beta plus ten kąt przy wierzchołku D, czyli sto osiem stopni, ta suma musi być w sumie równa sto osiemdziesiąt stopni. No i z tego prostego równania wynika, że miara kąta beta równa się również siedemdziesiąt dwa stopni, dlatego właściwa będzie odpowiedź D. A już jutro czeka na nas takie ciekawe zadanie. Na rysunku przedstawione są dwie proste równoległe K i L o równaniach y równa się ax plus b oraz y równa się mx plus n. Początek układów współrzędnych leży między tymi prostymi. Więc jakie są relacje między A, M, B oraz N? Jaką typujesz odpowiedź? Napisz oczywiście w komentarzu swoją sugerowaną odpowiedź. A jak zawsze rozwiązanie tego właśnie zadania czeka na Ciebie już jutro w kolejnej pobudce z matmą, jak zawsze o godzinie siódmej. Do zobaczenia i pięknego dnia!